Mariusz Pudzianowski jest oczywiście zdecydowanie cięższy od swojego rywala, ale to nic dziwnego, bo przecież Jay Silva to zawodnik kategorii średniej, który niespodziewanie utył do stu trzech i pół kilograma. Pudzianowski ma tych kilogramów zdecydowanie więcej.
No i tak myślę, że wiele osób zastanawia się, czy Jay Silva, mimo tego, że wskakuje na ostatnią chwilę w miejsce Jamesa McSweeneya,
Ale wiedział, że może wskoczyć.
to prawda, yy, nie jest zawodnikiem trudniejszym gdzieś, jeżeli chodzi o charakter prowadzenia pojedynków i szczególnie te mocne techniki bokserskie niż właśnie James McSweeney. Przypomnijmy tą trylogię walki z Michałem Materlą.
Przypominamy, raz znokautował Michała Materlę. I teraz marzy pewnie o tym, aby trafić mocno w twarz Mariusza Pudzianowskiego, bo wiadomo, że Pudzian w momencie, kiedy otrzymuje mocny cios, to traci bardzo wiele ze swoich atutów. Czy będzie w stanie Jay Silva to zrobić, to wie tylko on. Jay Silva na razie krąży wokół Pudzianowskiego. Jest zdecydowanie szybszy od Pudziana. Będzie chciał doskoczyć jednym ciosem, w ogóle zmienić przebieg tego pojedynku, aby on wyglądał tak, jak chce właśnie Jay Silva. Miał być James McSweeney, jest Jay Silva, więc przynajmniej inicjały się zgadzają.
Uaa! Pudzilla zaatakował.
I teraz czeka Mariusz Pudzianowski na następną akcję, w której Silva podejdzie pod jego prawą rękę. Będzie unik, będzie zamarkowanie ciosu lewą i ten prawy potężny, potężny prawy. A w tej chwili tak, chodzi o to, aby przewrócić rywala.
Trafił kolanem Pudzian!
Kolanem, kolanem w głowę.
No! Jest uchwyt za jedną nogę i czy będzie w stanie wywrócić z tego Pudzian? Też chyba nie będzie chciał się szarpać, nie będzie chciał tracić siły. Dobrze rozpoczął ten pojedynek Pudzianowski. Teraz zejście na nisko, ale jest ręka w podchwycie. Będzie musiał stracić wiele sił, jeżeli uprze się na sprowadzenie właśnie teraz Pudzianowski.
Ale tych sił Polak ma zdecydowanie więcej od swojego rywala. A zatem jeszcze raz schyli się po nogi, czy w tej chwili zerwie, chcą zaatakować łokciem.
Kilogramy będą dociskać Jaya Silva tutaj zdecydowanie.
Zdecydowanie lepiej by było, gdyby Pudzianowski leżał na swoim rywalu. Wtedy te kilogramy robiłyby jeszcze lepszą robotę. Zwrócił uwagę, zdaje się, że dużo mamy podczas tej gali, choć nie jestem pewien do końca, czy to kolano trafiło w krocze Silwy.
No właśnie, akurat działo się to wszystko z naszej strony jeszcze raz.
Trafiło. No jeżeli druga walka skończyłaby się w podobny sposób, no byłoby niedobrze. Silva sygnalizuje gotowość do pojedynku. Pudzianowski przeprasza. Bronder wzywa obu zawodników na środek klatki.
A Silva dostał ostrzeżenie. Czas zabrać się do roboty. Wie, że nie może dać się rozpędzić Pudzianowi. A że ten czołg z Polski sto szesnastokilowy jak się rozpędzi, jak wiedzie. A to wtedy naprawdę jest ciężko. Latające kolano. Idealnie w tempo przechwytuje to Pudzianowski.
I w tej chwili docisk do siatki. Zadaniem Silwy będzie wstać po tej siatce, wykorzystując ogrodzenia. A zadaniem Pudzianowskiego nie dopuścić do tego, rozciągnąć swojego rywala. I teraz Pudzianowski stara się mądrze odciągnąć Silwę od siatki.
Tak, tak, trzeba zabrać rękę i dobrze o tym wie a Pudzianowski, aby ustabilizować sobie przeciwnika i rozciągnąć go na plecach. Akurat na tyle dobrze upadł, że jest Arbi Szamajew, trener a Pudziana, i na pewno Mariusz słyszy wszystkie te podpowiedzi, którymi teraz go częstuje. A jego narożnik.
Być może, choć w tym tumulcie trudno usłyszeć własne myśli, ale co innego nawet słyszeć, a co innego zrealizować ten plan. Pudzianowski coraz bliżej. Odciągnięte już plecy Silwy, rozciągnięty jest dosiad.
Dosiad!
I w tej chwili Pudzianowski rozpocznie swoją dewastującą pracę. Silva się skręca.
Dobrze zastawia nogą, aby nie dać wypiąć pozycji Pudzianowski. Robi co może Jay Silva, aby nie dać się rozciągnąć.
Silva w tej chwili kontroluje prawą rękę Pudzianowskiego. W związku z tym lewy łokieć spada na głowę Silwy.
Mariusz za plecami wpięty. To nie jest widok, do którego nas przyzwyczaił. Nie wiem, czy to nie jest pierwsze wpięcie za plecami a Pudziana.
Ale jak widać, Silva niespecjalnie się tym przejmuje i pokazuje, że wygodnie mu w tej pozycji.
A Mariusz nie będzie tutaj szarpał się o próbę poddań. To jest zawodnik, który raczej w parterze rozwiązuje konflikty pięściami.
No to czekamy na to, aby uruchomił pięści. Na razie jest problem. Pudzianowski wygląda tak, jakby no nie bardzo wiedział, co chce zrobić, jaką wykonać akcję.
Silva wyraźnie kpi sobie z Mariusza Pudzianowskiego, ale zapewne ten uśmiech z jego twarzy zejdzie nie w tej rundzie. Pierwsze od kopnięcia zaczął Silva. Teraz znów cios. Wydaje mi się, że zderzyli się głowami. Pudzianowski dociska swojego rywala do siatki. Ale lewa ręka Silvy w podchwycie. Trzyma się Pudzianowski siatki.
Musi pracować, tak, tak. No i też musi pracować nad, nad tą pozycją, bo na razie niewiele z niej wynika. To Silva schodzi, świetny odrzut Pudziana. Bardzo dobra obrona.
I teraz jest szansa na to, aby obejść pozycję, ale lewa ręka Silvy to kontroluje.
Ależ tam się Pudzian rozwinął.
Nie udało się z jednej strony, Pudzianowski próbuje z drugiej, ale to nie była najlepsza akcja. Jednak siła fizyczna Polaka w tej chwili wzięła górę i jest Silva wepchnięty już w siatkę.
Dobrze rozegrał tę parterową kulankę, a Mariusz Pudzianowski, Jay Silva na plecach, będzie zabierał się szybciutko do pracy, aby wracać do stójki. Ale to dobra pozycja do Mariusza, aby też specjalnie nie pompować się tego tlenu z mięśni, żeby troszeczkę go jeszcze zostało na dalszą fazę pojedynku.
Ale dobrze by było, gdyby nie tylko przedramię oparte było na szyi rywala, ale także łokieć spadł na jego głowę. Próba wykluczenia lewej ręki Silvy. Jak na razie ta próba nieudana. Ciągle dosyć statycznie, prawa ręka uwalniona. Można atakować prawą ręką. Trzeba robić to mocno i zdecydowanie.
Trzeba wyczerpać ręce, które związał teraz Jay Silva sprytną obroną.
Jeden, dwa mocne ciosy prawą ręką. Silva już na kolanie będzie przygotowywał się do tego, aby podnieść pozycję. Pudzianowski stara się mu to nie uniemożliwić.
Próba podpięcia nogi, odciągnięcie jej od siatki, aby nie było punktu podparcia. Jednak sprytnie Jay Silva wykorzystuje troszeczkę miejsca i już jest na stopach. Kroczek po kroczku, centymetr po centymetrze odzyskuje pozycję. Czuję, że słabnie Mariusz.
Atakuje Silva kolanem. Pudzianowski ciągle dociska swojego rywala do siatki. Teraz znów lewa ręka Silvy, prawa także. Powędrowała po tę pakę. Silva odwraca pozycję. Teraz dzieli Pudzianowskiego na rozerwanie. Bardzo mocno poprawił. Jest szansa dla Silvy.
Pudzianowski stara się odpowiadać kolanami, ale on przede wszystkim musi odwrócić swojego przeciwnika. To nie jest dla niego dobra pozycja, tym bardziej, że Silva będzie atakował. Jest Pudzian i odwraca. I teraz to on dociska. Schylił się po nogi. Czy to jest ostatnia szansa? Tak jest!
No, proszę.
Brawo, Pudzian!
Bardzo ładnie, sprytnie i w idealnym momencie sprowadza swojego rywala do parteru Mariusz Pudzianowski. Teraz kwestia, aby go ustabilizować i tak jak krzyczy narożnik, do końca utrzymać w parterze.
No jest w tej chwili szansa. Znów Pudzianowski próbuje prawym kolanem wykluczyć nogę. Teraz trzeba jeszcze zerwać ten chwyt za nadgarstek i wówczas prawą ręką będzie można atakować Silvę. Ale ten zdaje sobie sprawę, jak ogromne grozi mu niebezpieczeństwo. Znów jest bliski tego, aby przenieść walkę do stójki. Świetnie zaatakował tym łokciem z dołu. Trafił. No nie jest w stanie Pudzianowski włożyć całej swojej siły w którykolwiek z tych ciosów. Do góry obaj, ale czy z klamrą zapiętą przez Pudzianowskiego? Stara się. Silva spycha prawą rękę, a lewą zadaje te ciosy. Może nie najmocniejsze, ale one będą się odkładały, będą się kumulować.
piętnaście ostatnich sekund rundy drugiej. No Mariusz, mówiąc tak kolokwialnie, zamulił ten pojedynek, aby nie tracić więcej e, siły, tak aby a przez te sześćdziesiąt sekund zregenerować się możliwie jak najlepiej.
Jay Silva kontra Mariusz Pudzianowski.
No to jedziemy. Bang! Na początek.
Bęk! Odpowiedź.
O, ależ teraz piekielnym, jakim podbródkowym przestrzelił Jay Silva, ale jest w chorych opałach Mariusz Pudzianowski, chwieje się na nogach, trzeba to skleić, jeżeli chce się przetrwać. Jay Silva przed wielką szansą znokautowania Pudziana w trzeciej rundzie.
Doświadczenie Pudzianowskiego. W tej chwili bierze górę, skleił się do swojego rywala, wepchnął go w siatkę. To nie jest akcja ofensywna, to jest akcja obronna Pudzianowskiego, ale być może pomoże mu przetrwać te straszne chwile, dlatego że Silva atakuje piekielnymi ciosami, demoluje Pudzianowskiego. Silva kopnięciem w tej chwili rozbija obronę. Pudzianowski znów klei się do swojego rywala.
Półprzytomny Pudzianowski jeszcze na instynkcie, na doświadczeniu A bo lata treningów, startów w M M A dają takie doświadczenie, kiedy jest kryzys, kiedy gdzieś ten błędnik płata figle po mocnych ciosach rywali trzeba skleić, trzeba przeczekać, trzeba to uspokoić, ale dystans to nie jest najlepsza odpowiedź na taką sytuację, bo Silva wie, jak to wykorzystywać.
I w tej chwili atakuje potężnymi ciosami Jay Silva, a każdy z tych ciosów e, pląta zwoje mózgowe Mariusza Pudzianowskiego, ale nie splątał ich zupełnie, dlatego że Pudzianowski instynktownie wie, że trzeba iść w nogi swojego rywala, trzeba go wyrwać. Zastrzyk energii
Kapitalna atmosfera tutaj w Dublinie ma pomóc Pudzianowskiego, Pudzianowskiemu przetrwać te trudne chwile. Próbuje wysprowlować. Wow! Ho, ho! Skąd on wziął jeszcze siły?
z zanadrza. Teraz szansa dla Pudziana.
Tak jest, jak
Mają być ciosy, mają być ciosy z góry. To ciosy niepozorowane, ale takie, które poważnie odcisną się na tej defensywnej możliwości Jaya Silva, który ucieka, ucieka do siatki i za chwilę będzie wstawał.
przykleił się Mariusz Pudzianowski, a do bioder i nóg swojego rywala. Nie będzie tutaj pracy, bo też nie ma za bardzo Pudzian siły na to, aby pracować, ale liczy się każda sekunda i utrzymany przeciwnik na plecach.
Łokieć spadły z góry na głowę Jaya Silva. Teraz popatrzyli sobie w oczy. Czy ich widzą niepewność, czy ich widzą strach. Silva reklamuje coś u sędziego Brondera. Pudzianowski przyklejony. Za chwilę Silva znów będzie próbował wstawać.
No musi pracować Pudzian, jeżeli nie chce, aby ten pojedynek został ponownie podniesiony. To by były złe informacje dla Mariusza. Dwie minuty do zakończenia, tam łapie za spodenki i to... A właśnie sygnalizuje narożnik Jaya Silvy. Podniesiona walka z powrotem do klinczu przy siatce. Ale teraz złamał tę próbę ataku Polaka Jay Silva i po raz pierwszy w tym pojedynku Jay Silva będzie z góry, będzie w bocznej, będzie teraz. A próbował ubić Pudziana.
Sześć ciosów spadło na głowę Pudzianowskiego. Ten się odwraca. Silva nie zajmuje pleców. Wie, że Pudzianowskiego trzeba atakować. Pięć, sześć kolejnych sierpów i siódmy. Pudzianowski na plecach. Dosiad Silvy.
A to jest bardzo zła pozycja dla Mariusza. Jay Silva czuje krew. Udaje się przez plecy tylko na moment uniknąć kilku ciosów, ale to jest pozycja z deszczu pod rynnę.
W tej chwili te ciosy są zdecydowanie słabsze, ale sędzia Bronder patrzy, czy Pudzianowski jeszcze się broni. Silva bardzo umiejętnie, raz z góry, raz pod pachą. Znajduje tam miejsce, aby zaatakować głowę Pudzianowskiego, który nie jest w stanie już w tej chwili robić nic. Rozciągnięty Pudzianowski, to on rozciągnął Silvę na początku tej walki, a teraz jest zupełnie inaczej. Naciskówka, udało się tego uniknąć. Jeszcze raz ta lewa ręka Silvę wędruje.
No, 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 no!
Pudzian się odwraca i czyżby nadeszła ta chwila?
Kto z góry, kto z góry? Mariusz! Ależ wyczekał, ależ obronił, ależ przewinął i daje radość tym wszystkim kibicom, którzy tutaj na stojąco oglądają końcówkę walki wieczoru gali K S W czterdzieści.
Z góry ciągle Pudzianowski ma związane ręce. piętnaście sekund do zakończenia tego pojedynku. Gdyby podniósł trochę pozycję, gdyby zaatakował łokciem, nie tak krótko, zdecydowanie mocniej. Nie mają już siły ludzie, wszyscy stoją. Koniec walki. Pudzianowski, Silva decydują sędziowie.
Na potwornym zmęczeniu Mariusz Pudzianowski dojechał do końca tego pojedynku, mając w tej trzeciej rundzie wiele kryzysów. Ale to odróżnia tych, którzy wspinają się na szczyt i na tym szczycie siedzą już troszeczkę.
Winner by majority decision, Mariusz Pudzian Pudzianowski!